Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wilczuk0000. Dzisiaj pokażę Wam kolejny odcinek mojego królika. Nazywa się Szczęściarz. I proszę nie mylić, jak w ostatnim odcinku powiedziałem o psie Fionie, że będę nagrywał kolejny odcinek. To nie kolejny odcinek o psie, tylko o innym zwierzęciu. Jak widzicie, sierść ma pod kolor gówna. Tak to niestety wygląda. Ma duże szpiczaste uszy i lubi siedzieć pod kominkiem. Czyli tam. I lubi też gryźć palce u stopy. I mocno gryźć. Czasami się przyciąga i pokazuje ostre kły. I to by było już chyba na tyle. Mój następny odcinek postaram się zrobić o kotku, małym kotku. Tak więc do zobaczenia. Bye.